Siemanko widzowie, z tej strony Dragonek, na samym starcie mówię o łapce w górze i sobie jak każdy youtuber. I dzisiaj będzie, myślę, że nawet fajny odcinek. Ja pierwsze co idę robić, to pójdę ścinać drewno, ponieważ potrzebuję go do rozbudowy naszej dzisiejszej naszej bazy. Za niedługo pojawi się zombie mod i I, i ta ruina, o której było mowa w dwóch chyba poprzednich odcinkach, o ile się nie mylę. A więc trochę tego drewna sobie zbiorę, nie za dużo, nie za mało. Dzisiejszy odcinek, albo nie, dzisiaj nie robimy ulepszania bazy, ale część zbrojeniową. Czyli strzały, tak dalej, miecze, itp. To mi jest bardzo potrzebne. Dzisiaj naprawdę bym się chciał wolał zająć enchantingiem, no ale cóż. Rozwalamy. I ile dostaliśmy strzał? Jedną, fajnie. Dobra, idziemy szukać dalej szkieletów. Jest creeperzysko. Łatwo. Przyda się ta tarcza. Oj, bardzo się przyda. Jak ginąć tam z honorem. Dobra, widzowie. A więc teraz idziemy spać. A rano idziemy po kurczaki i idziemy robić strzały. To jest najważniejsza rzecz w tym momencie. Te kurczaki, kurczę. Standardowo malinki trzeba zebrać. O, szkielety, nawet dwa. Kolejne strzały wpadają do kieszeni. Tylko kurde, brakuje mi właśnie tych, tych no, tych kurczaków. Ich nigdzie tutaj nie ma. O, są dwa, nawet trzy. Jak na co dzień z nimi problemu nie ma, tak aktualnie jest. Jakby ktoś nie wiedział, w tamtym odcinku zdobyliśmy gravel. A więc plus do strzału. Tutaj coś takiego jest dobre, warto czasami zapamiętać takie rzeczy.
Ale aż takiego problemu nie ma z tymi kurczakami. W sensie, ile mamy już piór? Pięć, plus jeszcze trzy, no to trochę jest. O, plus jeszcze jest kolejna kura. To jest taka okolica, gdzie kur akurat nie tego, nie aż tak brakuje. A więc po tym jak już sobie nafarmimy strzał, to może zajmiemy się rozbudową bazy i może za niedługo jakiś live będzie. Może. Moment, czy ja mam kości? Mam. Żeby mnie było stać na dwa, proszę. Trzy. Dobra, żeby siadło za dwie. Kurczę, nie starczyło mi dać. W zamian za to ci coś dam. To ci dam i to ci dam. Dobra, moment, ja muszę zjeść. Spokojnie, mały, dostaniesz. Nie no, wilk chyba może jeść, przecież jadł. Nie może jeść. A surowe takie to. Nie no, mógł kiedyś jeść. Dobra, chodź Stefan, tak cię nazwę. Czekaj, Stefan. Ja muszę znaleźć naszą bazę. Nie tepaj się do mnie, Stefan. Gdzieś tam powinna być. Dobra, idziemy. Poza tym ja i tak muszę kur szukać, to bez różnicy mi to. Okej. Chodź Stefan, idziemy. Albo w sumie nie. Wy nazwijcie tego kurczaka. Boże, kurczaka, psa. Naszego pieska. Nazwijcie jakoś naszego pieska. Pamiętajcie, że ta nazwa zostanie do końca serii, albo przynajmniej dopóki ten piesek nie zginie. A ze mną psy szybko giną. Takie życie. Dobra, odłożę naszego psiaka do domu. Dobra, chodź pieseł. Uważaj na zombiaka, pieseł.
Chodź, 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 chodź. Psiaku, chodź tu. O, jesteś. Mam pomysł, widzowie. Jakby to zrobić? Życie, ufam ci. Mam nadzieję, że mi psa nie zabijesz. Dziwnie się to rozlało tak w ogóle. Dopiero co nabyłem tego psa, nawet nie próbuj go zabijać. To było stresujące. Dobra. Chodź, psiaku. Taś, taś. Będziesz sobie tutaj siedział. Chodź. Idziesz? Chodź. Chodź. Przecież nie siedzisz. Albo dobra. Siad. O. Dobra. Idź. No, idź, idź. Idź. O. I siedź tu sobie. A ja idę po kury. <laughs> Dobra. Ja, gdzie by tutaj były kury jakieś? Zostawię cię, bo i tak cię nie oswoję, nie mam kości. Sobie tam leż.
Jakbym znalazł trochę diaksów, to bym już mógł sobie tego zrobić. Enchanting. A tak nie mogę. On sobie wykopał z tego portalu. Ten obsydian. A poza tym też nie mam tego właśnie y, y, diamentów na tych właśnie diaksów na właśnie enchanting. Dzisiaj mam straszny problem z wymową. Leczą po pół. Nie po jednej, jednak leczą. Dobra, widzowie. To już jest która minuta? Dziesiąta. Praktycznie nic się nie stało, oprócz tego, że znaleźliśmy psa. Właśnie, jak mam malinki, to mógłbym je od razu roztegować. O, dało, dało. W takich terenach najwięcej jest kuraków. Ojejku. Dzisiaj taki odcinek jest zrobiony po prostu, bo nie mam zwy, zwy, z większego tam pomysłu. Dobra, zachęci, dam ci troszeczkę. Nie, przepraszam. Nakarmię cię. Ale puszczę. Chciałem mu dać jedzenie, a mnie zabił. Zapomniałem, że to tak działa. Póki co mam czternaście strzałów, w sensie mnie stać, plus jeszcze mam te trzy, więc stać mnie na czternaście łącznie. Tak jak mówię. Jezu, to stado wilków się kręci. Smycz zawsze na plus. Kolejny kurczak, no. I kolejne dwie piórka.
Nie wiem, w następnym odcinku chyba farmę będziemy robić. Najprawdopodobniej kurczaków, bo dają jedzenie, albo ich kurczaków i świ i krów. Bo potrzebne jest i jedzenie, i tak jak mówię, pióra i skóra mi jest potrzebna. To przydałoby się te dwie farmy zrealizować. No dobra, pójdę. Fuck. Fuck. Water, water, water. Kurde. Nie ten przedmiot kliknąłem, widzowie. Na łuk dałem. Boże. Dobra, idziemy do, pójdziemy do tamtego cave'a potem. A teraz bym zrobił strzały. A, najpierw sobie tarczę zrobię. I teraz sobie patyki zrobię. I gdzie, co ja jeszcze mogę zrobić? A obraz sobie zrobię. Kto mi zabroni? O, i niech sobie wisi. Nie tu, nie tam. To też. Jak mam tyle malinek, to ja sobie to pole powiększę. To będzie y, głupie pole minowe. A ja sobie będę wchodził inaczej. Jezu, jak to szybko rośnie. O, wszystkie malinki poszły. Denerwuje mnie to już powoli schodzenie drabiną. Dobra, to nie ta skrzynka, czyli ta. Jeszcze Flintstone'a wezmę trochę. Gdzie to wezmę sobie trzy. Okej. I w sumie drewna nie potrzebuję.
O. Ale jeszcze tego flinta trzeba przekopać. Jezu, nigdy się tego nie skopię. No, czyli no łóżko się nie niszczy. Ale niszczy się, jak spada na pochodnie. Damy sobie tu półpłytkę. Dobra. Na crafting jak spada też nie. Dobra. O, tu niech będzie. Bo tu mieliśmy zwykłą farmę naszą robić. Ale nam nie wyszło. Przynajmniej na ten moment. To sobie zrobimy inaczej. I jakby to tu zrobić? Dobra, pochodnię jakąś mam. Nie, no to idziemy stąd. No to jednak moja koncepcja poszła w zapamięć, kurczę. A jakby gravel spadł z czterech bloków. Trzy, cztery, hop. Stąd by tutaj spadł? Niszczy się, dobra. No i łatwo. Ale tak się chyba nie zniszczy. W sensie nie wypadnie flintstone. Ale warto było spróbować. To wypadł.
Hm. Dobra, widzimy się, jak to rozkopię. Dobra, widzowie, już to rozkopałem, a więc idziemy do craftingu. I robimy sześćdziesiąt strzał. A, aha, bo to się robi razy cztery. Dobra, widzowie, mamy tak strzał, jestem zaopatrzony. Przynajmniej na tą chwilę. To za długo nie potrwa. Patrząc na to, że pewnie będę strzelał do wszystkiego, co popadnie. Ale dobra. Teraz idę do cave'a w poszukiwaniu, w sensie pokopałbym coś. Chociaż niezbyt to lubię. Ale teraz mam tarczę, idę po żelazo, żeby sobie seta dokończyć. No i tego, i raczej będziemy kończyć. I... A przepraszam bardzo. I tego. Najwyżej w następnym odcinku będzie rozbudowa już bazy. Bo nie mam nigdy na to czasu. Mówię, ta tarcza to dobry zakup był. Kopię żelaznym kilofem żelazo. O. To wiem, że jest żmudne dosyć takie kopanie. Ale po prostu muszę mieć nagrany materiał. A nie chce mi się go nagrywać całą godzinę na przykład. To wiecie. Dobra. Żelaza trochę zebrałem. trzynaście jeszcze mi nie starczy. Żelazo, żelazo, żelazo. Nic tutaj nie widać. Jasność jest na maksa.
Teraz już coś bardziej widzę. Ale nadal nie ma tutaj nic drogocennego, nawet żelaza nie ma. Dobra, jest żelazo. Aha. Ale dobra. Oddam te czternaście żelaza. Nie, no jednego żelaza mi brakuje. Nie ma opcji, wracam się tam. A właśnie, może w następnym odcinku już zaczniemy ten, to nasze jezioro zalewać. Idziemy w tamtą stronę, pamiętam, że tam było dużo żelaza. I tak jak sobie teraz myślę, to praktycznie w tej serii nic nie robimy. W sensie jakby to nie służy ta seria jakoś bardzo. Więc właśnie się was zapytałem niedawno, czy byście chcieli zobaczyć Zombie Mode'a na kanale. Jeszcze nie wiem, co napisaliście, bo jeszcze nie zdążyłem przeczytać, ale zobaczę. O, i spokój. I, i jest, i byliśmy. Inaczej byliśmy. Już jesteśmy na samej górze. O. Dokończę to żelazo, zrobię sobie tego seta. I zakończymy chyba dzisiejszy odcinek. Myślę, że i tak był udany bardzo, bo zdobyliśmy psa, stak strzał. Puf, puf, puf. I jesteśmy na górze. No kurde, jak laguje, co się dzieje z tym?
Nic nie widzieliście. Jeszcze dwa co najmniej potrzebuję do tego, żeby se... Nie, nie, źle po... Nazbierałem więcej niż potrzebowałam. Bo ja mam... Bo ja chyba klatę mam. Tak, mam klatę i buty, a ja myślałem, że ja mam hełm i buty. Czyli potrzebuję tylko hełm i hełm i spodnie. Ja uzbierałem tego żelaza więcej. O, i to mi już wystarcza na cały set. Ale dobrze, że go mam więcej. To starczy na potem. Ale już cały set mam, tarczę mam, stak strzał i łuk mam. O, proszę bardzo. No, o tym mówiłem, że będę strzelał do czego popadnie. Ale widzowie, film myślę, że był bardzo udany. A więc pamiętajcie, żeby w komentarzach nadać imię dla psa. No i co, wpadnijcie do Carlosa na kanał, zostawcie łapkę w górę i suba. I na razie, yo!